Cześć wam widzowie, z tej strony Nikodem. Dzisiaj gramy w Lumbera po raz pio- chyba trzeci. Dzisiaj budujemy domek. Już tam trochę zrobiłem, ale budujemy. I dzisiaj sobie ten domek dokończymy. Mam takie bloki. Się sprzedadzą, sam dobrze wiem. Ten, ten, ten. Tutaj już troszeczkę zbudowałem. Drzwi się otwierają, otwierają, dobrze. Musimy jechać pod drzewo, bo nie ma. Jak zwykle nie ma drzewa, nie ma budowli. Nie będę żebrał. Musimy takie drzewa zbierać. To nie te. I ścinamy drzewko. I dajemy. I na przyczepki. Może niedługo od kolegi, jak będę z nim grał. Pożyczę od niego autko i będę jeździł takim dużym. Nie dużym, tylko długim. Kto wie, jak gra się w Lumbera? Ja wiem. Jestem chyba najsłabszym polskim youtuberem w Lumberze. Nie wiem dokładnie. Ale dobra, robimy, nie gadamy. Mi wypadnie to drzewo i wleci do tego. I zginę jeszcze tam, to by nie byłem, bo ja miał tej najlepszej siekiery w grze. Ale to by były jaja. No i ścinamy. Co? Jak to jest połączone? Nie, to nie jest połączone. X D. I się wstawiam trzy chyba, czy tam dwa. Ale trzeba wstawić filmiki. O.
La la la. Tratata, hu hu hu, ju ju ju. Hmm. Ratatatata. A, zapomniałem, zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę, chociaż jedną. I subskrypcję. Proszę was. Bo mam chyba już chyba mało. Musimy pobić e, Hamak e, Nikodema Stodowskiego. Proszę was. Go subskrybuję, to po prostu go też subskrybujcie, bo też polecam jego kanał. Jest bardzo fajny. Mam Robuxa, ale mam takiego skina. Nie dziwcie się. No, takie auto od niego pożyczę. Niedługo może. Może nagram odcinek z tego, jak pożyczę od niego auto. Trochę budujemy, będzie tu chata. Tu będzie chata. Tak, chaciuśka. Chata w końcu. Hej, babo z krzyżówki. Dobra, nie będę tego śpiewał, kto nie lubi. La la la. La ta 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 ta. Spylilą la. Ga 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 ga. Hej. La la la. Siam sobie drewno do tego gówna małego. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hej, la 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 la. Ta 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 ta. Pa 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 pa. Pum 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 pum. La la la. Ratatata. Sra ta. W końcu jakiś klocek. Bo te wszystkie drewno wlejdzie. Wejdzie na te ściany i wiecie. Chyba z krzyżu. Idziemy, idziemy. Hej, baba z krzyżu.
Pirata i wielkiego. Lala. O, jaki duży klocek przyda się bardzo. Te małe to będą jakieś drabinki. Korzystam te całe drzewo i buduję z niego. Trzeba mieć taki patyk. Kupujecie sobie, nie, takie pudełeczka tam i tam są na przykład drzwi, nie, kupujesz i masz tam patyk. Taki przykład, nie, jak nie, jakby chcieliście wiedzieć, jak budować. Mój kolega się zdziwi, bo nie wie o tym. Na pewno się zdziwi. Stogowski Nikola na pewno się zdziwi. Też youtuber. Polecam jego kanał. Link do tego kanału macie w tym, w opisie. Czy nie opisie, tylko tam, gdzie się czyta. Jak się nazywa film. Tam będzie. I to będzie polecany jego kanał. Dobra, budujemy, budujemy. Panowie, budujemy. Panowie, budujemy. La la. Ta, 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 ta. W końcu będę miał jakąś budowlę tu. O, idealnie. Hej, B bez krzyżówki. Dobra, budujemy. Tutaj trzeba zalepić dziurkę. O. La, o, już coś tam skończono. O, nie widziałem. Hmm. Stała gorsza na świecie. Kloc. Bez krzyżu. To będzie, to już tylko niedługo nie będzie, sprzedam koledze może. Jak coś. Może sprzedam. Albo i to dokończymy. Różnie to bywa. I to drewno nie starczy. To ja nie wiem.
Dobra, nieważne. Ej, baba z krzyżówki. Maluję ci wąsy, oko pirata i wielkiego kutasa. Hej, baba z krzyżówki ci wąsy, oko pirata i kutasa. Hej, baba z krzyżówki. Maluję ci wąsa, narysuję ci wąsa, czy tam... Dobra, nieważne, nie będę tego śpiewał, widzowie, może z was nie lubi i będzie mnie hejtował. Proszę, nie hejtujcie mnie. Ten kanał założyłem w grudniu dwa tysiące dwudziestym drugim roczku. Musimy jechać po drzewo. Ej, ciekawe co tam będzie. Może chata. No lepiej to chata jakby była. Ale ściągnę te drzewko. Nie będzie. Bye bye. O. Hej. Mój kolega demon, nie? Ale usunął mnie znajomych. Tu Ukrainiec, a ja Polak, nie? Dobra, Polak, Ukraińcy tu mam to w dupie. Bo oni cały czas mają wszystko za free. Prawie za free. No, że po prostu wszystko mogą. Przyjechać na czerwony. Na przykład mają to w dupie. Mogą sobie kupić sobie hotel za darmo. Trzeba mieszkać, mają pozwolenie. Mieszkać u mnie na przykład. Albo u was, kogoś, u was. I oni są już burger. Mój kolega dzisiaj powiedział, nie bawię się, kurde, nie? I nauczycielka mojego kolegi powiedziała, nie używaj przekleństw. I ja mówię, ja byłem świadkiem, nie? On nie po... Proszę pani, powiedziałem, nie powiedział kurwa, tylko kur, kurczaczki. To nie jest przekleństwo. A po drugie, dobra, nieważne. Ja może to drzewo zrobię. Jutro może dokończymy odcineczek, bo on będzie trwał tylko trzynaście sekund.
Przerobimy. Może z trzynaście, może nie. Takie trzynaście sekund. Minut może. Albo dłużej, bo jeszcze muszę to przerobić. To dokończymy, widzowie. Luz blues, czy nie luz blues? Luz blues. Hej. Wielkiego kota. Krzyżówki. Dobra, i bierzemy to do przyczepki, te drzewko. Kurde, nie trafiłem. Nie zmieści się, dobra. To drzewo się nie bierze. O. Widzowie, od razu kończymy, przerobimy to drzewko. Kończymy. szesnaście sekund? What? What? What is it? What is it? Ech. Kończymy odcineczek. Jak to złodziej. A każdy pijak to złodziej. I robimy. Postaram się, żeby trwało piętnaście minut. No i będzie trwało. No i żegnam się z wami, widzowie. Pa!